Siema, witajcie w kolejnym odcinku ze Stalkera Czyste Niebo. No i tak, kontynuujemy nasze losy tutaj szramy. Powiem wam, że nie grałem z tydzień i z tego co ostatnio pamiętam, to wykonywaliśmy misję dla wolności dokładnie i zniszczyliśmy bazę najemników. I powiem wam, że to była fajna misja, bo ją pamiętam. I dzisiaj e, przejdziemy sobie do wysypiska na nowo. Co my tam mamy w ogóle? Zwróć apteczkę do Gońkła. Okej, a tu jeszcze więcej tych misji mamy. O, mamy po prostu odszukać ulepszenia. Spoko. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy, także musimy sobie przejść. Zachęcam nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami. Zachęcam też wszystkie osoby do lajkowania i do komentowania. Zawsze to jest pomoc dla mojego małego kanału. I co? Lecimy, lecimy. Przejść w inne miejsce, oczywiście. Yy, mogę wam powiedzieć, że znalazłem fajnego moda do Stalkera Zew Prypeci. Mam nadzieję, że wam się spodoba. W ogóle jaki mamy sprzęt? Mamy to. Kurde, najgorsze jest to, że nie pamiętam, gdzie ja zostawiłem cały lód. Kurde. Albo zostawiliśmy tutaj w bazie wolności, albo mam go gdzieś tam tutaj. Kurde, jakbyście mi mogli napisać, ludziska. <laughs> Kto tam pamięta, to by było spoko, byście mi dużo pomogli, bo he, zapomniałem, powiem wam. Te miejsca dwie, dwa mi się kojarzą, a mi się yy, nie będę musiał wtedy przeglądać, że tak powiem. O, a tu co to? O kurde. O kurde.
Nieźle tu jest. Wszyscy stalkerzy zlatują się jak pszczoły do miodu. Ciekawe, czego szukają. Szkoda, że ten gnojek zwiał. Walić go. Zostawił swoje graty i to się liczy. Ta, zabierzmy najlepsze rzeczy i spadajmy.
Żyjesz jeszcze, najemniku? Dobrze. P D A Q A leży gdzieś obok ciebie. Znajdź go.
No bez jaj. Ocyganili mnie. No nie, no no. O, okradli mnie ludziska. Yeah.
Słuchaj, Kieł, sytuacja uległa zmianie. Ktoś wie, że dotarliśmy do centrum zony i nas szuka. Musimy się ruszać i to szybko. Szczegółowy plan działań masz w schowku pod moim pokładem.
Okej, odzyskaj swoje fanty.
Najemniku, mówi Lebiedziew. Informacje z P D A Q A potwierdzają moje podejrzenia. Niezidentyfikowana grupa stalkerów dotarła do centrum zony. Nie wiem jak, ale udało im się nawet przeżyć dużą emisję. Byłoby lepiej, gdyby zginęli, bo w zonie nie zapanuje spokój, dopóki droga do centrum znowu nie będzie tajemnicą.
Kurde, wpadłem.
Są na to dwa sposoby. Albo my powstrzymamy tę grupę stalkerów, albo zona uwolni kolejne emisje i zniszczy wszystko w swoim obrębie, a może i poza nim. Na pewno lepiej by było, gdyby to nam się udało, ale musimy działać szybko, żeby mieć jakieś szanse. P D A Q A zawiera współrzędne schowka. Na pewno znajdziemy tam informacje na temat ich planów.
No. To moi drodzy, powiem wam, że ciekawie się porobiło. Nam oddadzą te rzeczy, ale kurde, nie bardzo. Tutaj jakieś rzeczy widzę. No dobra, nie jest źle. Coś tam odzyskaliśmy. Co tu mamy? To mamy broń. Pistoletów od groma. No, nie jest źle, powiem wam. Nie jest źle. Weźmy sobie, przeładujmy. Eee, I co my tutaj mamy? Przewodnik, pchlitarg. Eee, I gdzie mam iść? Teraz tutaj. O kurde. No trudno, no to pójdziemy tam. A, odzyskaj swoje fanty. Okej. A to co, był przewodnik? Dobra, to sobie pójdziemy tymie. Dobra, idziemy. Jasny gwint. Co tu się dzieje dzisiaj? Ciekawe, no i co, z kimś mam się bić? A nie, oni mnie olali. Pewnie przez to, że nie mam kasy. No nic, w ogóle jesteśmy goli, nie? Tak chciałem tylko to zauważyć, że nie mamy w ogóle pancerza. Przez co trochę lipa.
No nic. Rozładujmy sobie. Eee, trzeba odzyskać te rzeczy, moi drodzy. Co za gnidy, no. Żeby nam tak zrobić. Ale coś gdzieś kiedyś czytałem na forum. Powiem wam, że zacząłem się trochę bardziej interesować tym stalkerem. I różne ciekawe rzeczy znalazłem. Ale nie spodziewałem się, że to teraz nastąpi. Jakiegoś takiego mega sprzętu nie mieliśmy, ale no. Trudno. No, tu nawet był schowek. Będziemy się ostro nawalali z tymi typami. A jeszcze jaja są dodatkowo, bo burza idzie i widzę tylko, jak się błyska. Ale mówię, odcineczek musi być. Na wtoreczek. O! No i dobra, gitara. No i co ty, Stiepa? Olaliście mnie? Ej, trochę dziwne, powiem wam, że mnie olali. I w ogóle mamy tyle sprzętu i nic mi z tym nie zrobili. Tu co to mamy? Pendrive z danymi na temat wzmocnionej kamizelki kuloodpornej. Rozumiem. No dobra, ej, no nie jest źle. Powiem wam, że nawet, nawet nam to wyszło. To w takim razie pójdziemy sobie, sprzedamy może ten sprzęt, żeby mieć puste łapy i przejdziemy sobie do powinności. To się dokładnie nazywa Instytut Badawczy Aroprom. Bez tego H wymawiania już. Yy, chyba w tą stronę. Mam nadzieję, że wam się w ogóle podobają te efekty, które wprowadziłem podczas strzelania yy, w poprzednich odcinkach. Trochę się działo mimo wszystko, powiem wam. Fajne były te odcinki, przynajmniej z mojego punktu widzenia to naprawdę spoko to wyszło. Nie spodziewałem się yy, z tymi efektami, że aż tak fajnie to wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się też podobało.
Jeśli macie tutaj też jakieś propozycje, to śmiało piszcie. Jeśli macie też jakieś fajne mody działające i które łatwo też zainstalować, bo powiem wam, że będzie na pewno poradnik, jak zainstalować yy, Misery chyba moda, albo już nie pamiętam którego tych modów, jak wtedy patrzyłem, to naprawdę od, od groma było. Kurde, weźmy sobie Energola, bo przecież zanim my tam dobiegniemy, to to powiem wam, że naprawdę nie tak prosto się namęczyłem i mówię, na pewno dużo ludzi będzie chciało krok po kroku sobie to przejść. Także trochę będzie.
Masz gotowe papiery?
Yy...
Wszystkie banderole i reszta tego szajsu muszą być idealne.
A, ulepszyć możesz. O kurde. Nie no, to ja tutaj to nie chcę. Tutaj ogólnie mamy gorsze ceny trochę.
Да манал я эту зону, я в город хочу.
No kurde, typku. Spaduwa. Nie chcę do bandytów dołączać. Yy, dołączymy pewnie do wolności, tak myślę. O, amunicja to się przyda.
Masz jakieś gratki? Co tam niesiesz, synu?
O kurde, serio to jest nic nie warte? No, widzę, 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 że wy też to syf macie, niestety. Chwila, chwila. Korę to sobie zostawimy. Te pistolety to mogę powydawać. Yy, ale korę to sobie zostawimy akurat. No kurde, to też jest, powiem wam, tyle warte, co nic niestety. Dobra, trudno. Szkoda, że tu do kanałów, jak we Falloutie, nie da się. <laughs> No i co? Tutaj są powinność, powinność. No myślę, że tam pójdziemy i tyle, no. Zobaczymy, co tam nas yy, czekają przygody.
Może byś schował broń i tu podszedł, pierdzielu. Stój.
No, ej. Panowie. Ja wam dam do mnie strzelać. Jeszcze w ogóle myślałem, nie wiem, czy ktoś, może Ruscy zrobili takiego moda. Wyobraźcie sobie, jakby tutaj były nacje z drugiej wojny światowej. To jakie to by było epickie moim zdaniem.
O, zarąbiście, schowek. Miło. Co tu by było, jakby byli Niemcy, Ruscy, Polska, no inni tu, inne nacje, nie? Kurde, to by było w ogóle.
Najemniku, czego tu szukasz?
Ciekawe jest.
Zjeżdżaj stąd, zaraz zlecą się tu mutanty.
O! W ogóle zapiszmy grę. Ale tu obóz mają. O, jasny gwint.
Proszę, proszę. Gdzie twój sprzęt, chłopcze? Niebezpiecznie tu. Nie zajdziesz daleko bez dobrego kombinezonu i porządnej broni. Potwory się nam ostatnio naprzykrzają, więc każda pomoc w walce z zoną będzie mile widziana. Jeśli chcesz trochę zarobić, wpadnij do bazy i znajdź generała. Jeden z naszych oddziałów właśnie tam rusza. Oszczędź sobie zachodu i dołącz do nich. Jak życie?
Okej. Ogólnie to... E, jeśli byśmy dołączyli do powinności, to byśmy niszczyli chyba bazę wolności. A jak będziemy chcieli dołączyć do bazy... Co tam macie za smakołyki? Chętnie wezmę. To sobie też weźmiemy. Yy, no i tak, ogólnie z powinnością to łatwiej się gra. Z tymi tutaj ubranymi, oni mają lep- lepsze uzbrojenie i tak dalej. A yy, wolność będzie miała trudniej, więc myślę, że do wolności. Jestem bardzo też ciekawy ich bazy w ogóle. Tam jest ten mutant. Pomów z przywódcą frakcji Powinność generał Kryłow może wiedzieć, gdzie znajduje się wejście do podziemia aeropromu. Tam swoje upychowałem stalkerzy, które dotarli do centrum zony. To kogo wyprujecie niby? O kurde. O w mordę. Co to jest? Fajny w ogóle kałach.
Szybciej.
Pokażcie go. O kurde. No, to było ciekawe, powiem wam. Wywalili go dosyć mocno. Nawet nie widzę yy, zwłok. <laughs> Ciekawa nacja, nigdy tutaj nie byłem. Znaczy nacja, yy, lokalizacja.
Yy.
Schowaj broń.
Dobra, na razie tutaj to luzik. Ej, no... Nie widzę tu nikogo, kto by miał mi na razie zagrozić. Tutaj nie wiem, co tu jest. Mechanik. E, nie jest źle. Jakaś ich tutaj baza. Zobaczmy. Zobaczmy, moi drodzy. Co tutaj jest?
Pogadamy, jak schowasz tę broń.
Dobra, dobra.
Słucham.
Co tu się dzieje? Tak, jak powinność, próbujemy powstrzymać ataki mutantów i innego cholerstwa bandytów i podobnych szumowin. Nigdy nie słyszałem, by stalkerzy, stalkerzy pomagali powinności. Nie tylko pomagamy, gdy mutanty wylazły z dziur i zaczęły zalewać Aproprom, powinność nie poradziła sobie z powstrzymaniem ich ataków. Zwrócili się do nas o pomoc, a my nigdy nie odmawiamy roboty, unosząc się z dumą. Unosząc się dumą. Razem idzie nam całkiem nieźle. Teraz widać w jakim w tym jakiś sens. Zauważyłem, że założyliście tu nawet małą bazę. Tak, zbierają się tu wszyscy, którzy odpowiedzieli na prośbę powinności o pomoc. Tak jest bezpiecznie, a poza tym dzięki temu Kryłów traktuje nas poważnie. Kto tu jest szefem? Orest. Jeśli chcesz się z nim spotkać, znajdziesz go na najwyższym piętrze środkowego budynku. Są tam też handlarz i technik, tak i tak być powinno. Rozumiem. Spoko.
No mów.
E, no, no tutaj widzę, że... O, pokaż sobie, ziomeczku. Spoko. Pociąg, czy te wagony. No nie no, tak klimatycznie powiem wam. Tu nie mogę wejść. Świerszcze widzę, że nawalają. Rozumiem, rozumiem. I co, tutaj możemy wejść sobie?
Słucham.
Ajdar. Masz jakąś robotę? Dobra. Nie jestem ekspertem od pancerzy. No ja już tutaj to jest... Ile to będzie? Kurde, nie mam ochoty za bardzo. Ej, co jest?
Mów.
Gdzie?
Wydobądź coś z siebie.
Na razie to nie chcę im pomagać, kurde, najwyżej będą musieli się bawić sami.
O! Jak leci od, oto serdeczne ukraińskie powitanie. Drozd. O, no proszę. Spotkaliśmy imiennika jednego z widzów. Nie masz tu wielkiego wyboru. Jeśli chcesz dużego wyboru, idź do centrum handlowego. Tu są głównie ludzie, którzy przyszli pomagać powinności za pieniądze w walce z mutantami. Przyszedłem tu spodziewając się popytu na mój towar, wziąłem ze sobą co mogłem. Część tu sprzedałem, w tej chwili to wszystko co mam. Kto siedzi w waszej piwnicy? Kilku naszych niosło towar do bazy przez wysypisko. Przechodzili tylko obrzeżem, wiesz jak tam jest. Nagle trzydzieści metrów od nich wyskakują bandyci i mówią: mamy was, gnoje, odłóżcie broń, oddajcie towar. Przywódca grupy Irokez mówi: chodźcie i weźcie go od nas. I zaczyna strzelać, a grupa zaczyna biec od drzewa do drzewa, bandyci za nimi. Dobiegli tak za kosami do Apropromu, a tutaj nasi chłopcy zgotowali bandytom serdeczne przyjęcie. Teraz trzymamy ich w areszcie, ale tak właściwie nie wiemy, co z nimi zrobić. Co możesz mi powiedzieć na temat powinności? Wiem, co chcesz powiedzieć. Powinność jest w zmowie z armią, tak? Słyszę to cały czas, ale po prostu nieprawda. Nie, sam tak kiedyś myślałem, dopóki nie byłem świadkiem starcia pomiędzy obiema grupami. Szedłem sobie, szukając zdobyczy, gdy nagle usłyszałem strzały. Podszedłem po, i, po cichu i spojrzałem przez szkła. W odległości trzydziestu metrów powinność prowadziła wymianę ognia z wojskowymi. Nie mam pojęcia, jak się skończyło, po cichutku się stamtąd zmyła, ale to był, to nie był pokaz braterskiej miłości. Jest inny problem. Nasi widzieli stalkerów ubranych na czarno, kumplujących się ze specnazem. Nic dobrego nie przychodzi do głowy, co? Co masz dla mnie? O. No, co tu macie? Kurde, syf. U. No, to mi się już podoba. Lepsze ceny. Nie no, mam nadzieję, że sobie tam poradzicie, no. Musicie dać radę, panowie. Yy... Co tu się dzieje? No, ty to tutaj jesteś... Gdzie jest wasz przywódca? Ciemno tu macie, kurde, że... Szkoda gadać. W czym mogę pomóc? Nie możesz. No to nie. No.
Mów.
Wyżej trzeba iść. Ale ja tu nie widzę nikogo. Kurde, co tu się dzieje? Zaraz, jak tutaj? Aha, nie ma jak.
Słucham.
No spoko, spoko. No jest ten chyba cap. O, to se wezmę. Coś tu jeszcze macie do wzięcia? Ty jesteś Orest. O. W czym mogę pomóc? Sprawa wygląda tak. Nasza baza jest ciągle atakowana, przyczynia się do ataki mutantów, ale bandyci przyłapali nas z ręką w nocniku. Wcześniej nie śmieli wchodzić na nasze terytorium, teraz założyli obóz w opuszczonym tunelu kolejowym niedaleko drogi na wysypisko. Ledwo możemy odeprzeć ich ataku, ale jakbyś mógł przegonić ich z tego tunelu, bardzo by nam to pomogło. Pomożesz nam? Nie ma sprawy, pomogę. Czemu jeszcze nie połączyliście się z inną frakcją? Wszyscy mamy różne ścieżki. Powinność próbuje zniszczyć zonę, wolność próbuje zniszczyć powinność, a bandyci szukają wszelkich sposobów, żeby jeszcze bardziej się nachapać. Mam już dość i więcej nie zniosę. Przemierzyłem całą zonę i nawet przez jakiś czas byłem po stronie wolności, ale jak tylko zaczęli gadać o załatwieniu powinności, to dałem stamtąd chodu. Powinność jest jeszcze gorsza, osobno... Yy, co? Jeszcze raz? I byłem po stronie, ale jak tylko zaczęli... No, no tak, oni chcą załatwić... Wolność chce załatwić powinność w skrócie. Powinność jest jeszcze gorsza, osobno dobrzy z nich ludzie, ale zebrani do kupy stają się szczerymi fanatykami. Co to ja chciałem powiedzieć? A tak, stalkerzy nie powinni się nawzajem zabijać, jeśli są w różnych frakcjach, powinni żyć własnym życiem. Szukać zdobyczy, próbować jakoś przeżyć. O takie rzeczy właśnie chodzi w zonie. Tym kieruję się ja i większość naszych chłopaków. Jakie stosunki utrzymujecie z innymi frakcjami? Nie mamy jeszcze serdecznych przyjaciół ani zajadłych wrogów. Ze wszystkim jakoś dogadujemy, nie licząc bandytów oczywiście od innych frakcji. Różnią nas cele, ale to jeszcze nie powód, żeby się zabijać, nie? Po to właśnie jest zona, żyj i pozwól żyć. Pożyjemy, zobaczymy. Nasze działania będą zależeć od zachowania innych frakcji wobec nas. Powiedz mi o sobie. Jestem przeciętniakiem, nie różnię się od innych, ale zawsze byłem włóczęgą. Jak miałem dziesięć lat, uciekłem z domu, żeby uczyć się w Chinach sztuk walki Shaolin. O kurde. Grubo. Po trzech dniach wysadzili nas z, z pociągu, a ojciec strasznie zlał mi tyłek. Jest podros- jak podrosłem, sp- spędzałem cały czas na podróżach, jeździłem autostopem po Europie. Spędziłem zimę z czukczami. Później pojawiła się zona, w tym czasie przyjaźniłem się z dziewczyną Leską. Ona też szukała wrażeń jak ja, myślała, że jesteśmy przyjaciółki, ja miałem trochę inne odczucia. W każdym razie pewnego dnia już szukałem Leski i ktoś mi powiedział, że poszła do zony. Zebrałem swoje rzeczy, załapałem pistolet z gumowymi kulami i ruszyłem prosto tutaj. Przeżyłem dzięki doświadczeniu w podróżach. Miesiącami jej szukałem, pokazywałem jej zdjęcie każdej napotkanej osobie. W końcu jakiś stalker powiedział mi, że międzynarodowe oddziały zatrzymały Leskę z jakimś gogusiem na obrzeżach zony. Palnęli obojgu kazanie i wysłali ich do domu. Pomyślałem sobie, z Bogiem, Leska, z Bogiem. Nie wróciłem wtedy do domu, a teraz już tu tkwiłem na dobre. No proszę, co masz dla mnie? Nic ciekawego. Powiedz mi o zonie. Yy, no dobra.
Spoko. Dostaliśmy misję. Podoba mi się.
No mów.
O, da się na dach wejść. Miło. Może na komin nawet? Ten jak się świeci. Dobra. No ciekawie. A weźmy, sprawdźmy. Chociaż nie, no tam chyba nie wskoczymy niestety. Tam nie damy rady. Dobra, zapiszmy sobie grę w ogóle, jakbym jakiś zrobił głupi wyczyn. Ponieważ już w grach potrafiłem wyskakiwać jak potłuczony.
Słucham.
No, no na przykład tak jak teraz. Dobra. Ale może wiecie, coś tu znajdziemy, nie? Ło w mordę. Chyba jednak coś tutaj jest. Zginiemy, ale sobie wczytamy grę. Ja nie wiem, co tu jest, powiem wam, ale... Dziwna sprawa. Dobra, olejemy to. Dobrze zapisałem w ogóle grę, bo... Nie wiem, co to jest naprawdę. No ale dobra. Ja myślę, że sobie tutaj w ogóle zakończymy odcineczek. Aeroprom, znaczy Aeroprom, no tak w sumie to nie weszliśmy tutaj. Ten Aeroprom to tak naprawdę jest tutaj, ale no na terenie Aeropromu może jesteśmy, nie? Czemu mi się tu nie... O, jest. Także okaże się, czy to jest... To jest tutaj pewnie. Tu się w ogóle też da, moi drodzy, na bagna dojść i z tych bagien. Te bagna dosyć też tu spore, ile tu rzeczy mamy różnych. Snajperka jest też. Trochę jest i później byśmy pewnie do Jantaru doszli. Z Jantaru na magazyny wojskowe, ten las. No, ciekawie jest, nie powiem. Tamtych zniszczymy w przyszłym odcinku. Dobrze, moi drodzy, dobrze, dobrze. Także co, śmiało komentujcie. Bardzo to mnie motywuje do nagrywania. I co? Yy, I widzimy się w kolejnym odcinku. Także co? Trzymajcie się i hejka.